Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i przychodzę, żeby Wam pokazać albumik, jaki wykonałam na Komunię Świętą. Jest to album zrobiony na bazie od eco-scrapbookingu craftowej. Rzadko zdarza mi się robić tak naprawdę albumy w takim stylu na tego rodzaju papierach. Natomiast ta kolekcja od Paper Heven Golden Dreams, Złote Sny, fajnie się tutaj wpasowuje właśnie w ten klimat taki craftowy, z tymi wszystkimi złoceniami i tak dalej, więc wydaje mi się, że generalnie bardzo fajnie ten albumik wyszedł. Jestem bardzo z niego zadowolona, bardzo mi się podoba, mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Okładka jest bardzo prosta, nie chciałam tutaj żadnych takich elementów, które byłyby mocno wypukłe. Chciałam, żeby można było normalnie album postawić na półce, żeby się nic nie zadzierało, tak więc widać jest po prostu tylko arkusz z kolekcji, jest serwetka, IHS-ka i napisy są z papierów Asi Szulik. Tutaj mamy, jak zawsze na moich tych albumikach jest hostia na grzbiecie, a z tyłu jest tylko taki malutki fragment na moje logo. Stwierdziłam, że tak jak ja zazwyczaj tutaj obklejam też całą tą stronę, to stwierdziłam, że tym razem nie jest to w ogóle potrzebne, bo sama ta baza jest bardzo ładna. Zresztą to jest taka mięciutka baza, więc stwierdziłam, że tutaj nie będę nic więcej robić. No ale wejdźmy do środka. Tutaj mamy kieszeń, tutaj będą już życzenia i koperta na pieniądze, więc dlatego tutaj nic nie ma, ale to tak to wygląda. Mam wykorzystany tutaj wykrojnik od Emilii Sieradze, Lady Design, i bardzo fajnie się tutaj sprawdza. Fakt faktem, on jest rozmiarów 10 na 15 na takie zdjęcie, a album jest w ogóle rozmiarów 15 na 15. I tak, znaczy 16 na 16. On jest troszeczkę większy. I trochę żałowałam, że nie mam tej ramki w rozmiarze zdjęć 9 na 13, ale tak jak powycinałam sobie z tego samego papieru, z którego jest zrobiony ten album, to bardzo fajnie ta ramka tutaj wygląda. To, że ona wystaje poza papier kraftowy w niczym nie przeszkadza, znaczy skrapowy niczym nie przeszkadza, natomiast wydaje mi się, że tak czy siak bardzo fajnie to wygląda. I tutaj mam oczywiście ozdobę, to są dodatki też z kolekcji te złote sny, tylko że kwiaty, a także tutaj to jest poprzyczepiane i jest też wycięty z wykrojnika od Craft Passion dziewczynka, tylko odwrócona, żeby była właśnie skierowana w tą stronę. Tutaj mamy klapeczkę. Tutaj nie przyklejałam mat, bo stwierdziłam, że przykleją sobie maty, znaczy zdjęcia jak będą chcieli, duże, małe, jakkolwiek. I tutaj tak samo, bardzo fajnie będzie wyglądało i w tą stronę, i w tą stronę, więc po prostu tutaj niczego nie robiłam. Natomiast tutaj mamy po prostu wodospad na 5 zdjęć, też nie kombinowałam za bardzo, bardzo proste jest. Tutaj mamy znowu kieszeń. Raczej starałam się znowu robić ten album w takim schemacie Kieszeń, mata, klapki, wodospad, żeby właśnie było mniej więcej to samo. I tutaj znowu mamy kieszonkę na zdjęcie, a też właśnie z wykrojnika od Emilii, ozdoba. I znowu mamy klapeczkę, tutaj się nic nie zmienia. I teraz wodospad w tą stronę, po prostu zmieniałam układ, w którą stronę co ma być. I znowu mamy tutaj kieszeń z ozdobą dodatkowo. I na samym końcu też mamy kieszonkę na maty i to też jest wykrojnik od I Love Craft. Także zresztą wszystkie tutaj wykorzystane materiały napiszę Wam w opisie, żebyście w razie co wiedzieli. Dajcie znać, co myślicie o takim albumie. Generalnie ta kolekcja bardzo mi się podoba. To jest kolejna taka kolekcja moja ulubiona, która naprawdę jest jakby w moich klimatach i tak samo jak papiery od Scrap and Me, tak samo te konkretne bardzo mi się podobają i na pewno będę ich <laughs> wykorzystywać więcej, ale na razie Wam dziękuję. Na pewno ten film będzie łączony, więc zapraszam do dalszej części filmu. Chciałabym Wam pokazać moją ostatnią pracę, karteczka na bierzmowanie. <clears throat> Wybaczcie tło, ale coś mi się strasznie odbija światło od stołu, więc położyłam sobie po prostu kartkę, żeby nie było tego odblasku. Karteczka jest, jak widzicie, dla Martyny. Jest dużo takiego błyszczącego elementu, bo też taka była prośba, żeby było trochę złota, także tak też zrobiłam. No i mamy tutaj ptaszorka. <laughs> Jest to wykrojnik od I Love Craft. Ostatnio dosyć sporo go używam, bo jest bardzo fajny. Do tego oczywiście kwiatki od Woka. Tutaj mamy taką wstążeczkę od Primy i jest to połączone właśnie w taką karteczkę. Tył jest łączony, ale ponieważ wykorzystałam taki element brzegowy, bardzo fajnie to wygląda. No i w środku mamy życzenia do podpisania się, także jest tak naprawdę już całość skończona. Myślę, że może nie jest ona ani bardzo prosta, ani też bardzo skomplikowana, ale wygląda według mnie bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. <laughs> Także jestem ciekawa, co Wy o niej myślicie. Ale to w zasadzie byłoby tyle, jeżeli chodzi <laughs> o tą kartkę. Witajcie! Właśnie skończyłam ostatnią pracę. Pudełko takie prezentowe dla nauczyciela. Tak fyryr, to znaczy dziękuję. Oczywiście kwiaty z Woka, papiery są z Lemoncrafta, dużo różnych dodatków, dużo listków, taka wiecie, praca bardzo 3D, koronki. Jestem bardzo z niej zadowolona, bardzo mi się podoba, te połączenie kwiatów też jest świetne. Te tutaj papierowe kwiaty dostałam, już nawet nie pamiętam niestety od kogo, ale wyjęłam tylko środeczki, bo mi nie pasowały kolorystycznie, ale tak generalnie dużo kwiatów tutaj stąd to są robione przez kogoś, które dostałam, z wyjątkiem tych dwóch, bo to są właśnie kwiaty z woka, a tak poza tym to wiadomo, widać jak jest. Natomiast w środku mam taki mini albumik. To jest albumik harmonikowy. Tutaj już jest czekolada wsadzona, bombonierka w zasadzie. To jest albumik harmonikowy. Tutaj oczywiście będzie zdjęcie. Ja to zdjęcie wyjęłam. I też Wam nie będę pokazywać, jak ten album wygląda w środku, ponieważ on już jest pełen zdjęć. Ale tak chciałam Wam po prostu pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Oczywiście to do siebie pasuje, jest ta sama kompozycja z tych samych kwiatów. Tutaj jest tak samo takfyryr, tylko że mniejsze z tekturek. No i oczywiście ten wykrojnik to jest wykrojnik od Lady Design. Świetny, ostatnio dosyć sporo go używam, bo bardzo fajnie się sprawdza do wszelkiego rodzaju prac właśnie albumowych i tym podobnych. Także, no wiadomo, nie będę tutaj Wam opowiadać, co jest dokładnie na tym, bo oczywiście widać. Natomiast z drugiej strony mamy cytat na temat właśnie nauczyciela. No i po prostu wiecie, to jest takie miejsce, gdzie przytrzymywana jest po prostu ta wstążka. Przytrzymywana jest ta wstążka, która tutaj z przodu jest, wiadomo, jako taki element trzymający. No i w zasadzie stwierdziłam, że tutaj nie będę robić niczego więcej, bo te papiery fajnie wyglądają, a jeszcze ten cytat jest bardzo taki fajny, pasujący idealnie do okoliczności, więc tutaj nic więcej nie dodawałam. Natomiast no, tak to wygląda. Tutaj troszeczkę się pomyliłam, bo to pudełko jest takie śmieszne. Mogłabym to tak wsadzić, ale wtedy to tak troszeczkę jest naciągane, więc dlatego ten album jest w tą stronę, bo pudełko jest takie śmieszne. Nie jest dokładnie kwadratowe, ale tak czy siak bardzo fajna sprawa, obklejone papierami. Myślę, że obdarowana osoba będzie bardzo zadowolona. Także <laughs> to by było na tyle. Chciałabym Wam pokazać exploding box ślubny, jaki wykonałam. Jest on zrobiony z kolekcji Złote Sny Paper Heven. Bardzo mi się ta kolekcja podoba i bardzo fajnie mi się z nią współpracuje. Tutaj na górze mamy oczywiście kompozycję kwiatową, to są kwiatki od Woka, trochę wstążeczki, jakieś listeczki i takie elementy, które gdzieś tam znalazłam, które u mnie leżały. Jest oczywiście obklejenie z każdej strony.
A w środku mamy tak. Na samej górze mamy kopertkę. Kopertkę na magnesik, na pieniążki. Są imiona Państwa młodych i oczywiście data. Tutaj z boczku mamy kieliszki i napis. Kieliszki i napis są z kolekcji od Asi Szulik. Z drugiej strony mamy torcik. Torcik jest z innej kolekcji. Teraz już nie pamiętam, która to była kolekcja, ale też miałam po prostu pozostawione elementy z niej, natomiast napis jest od Asi Szulik. Serca są z wykrojników od Craft and Yo Design. Bardzo fajnie tutaj mi się sprawdziły. A na samym dole mamy oczywiście życzenia, też mamy papiery, kółka powycinane z papierów też Paper Heven. A na samym środeczku mamy mostek z młodą parą i tutaj jest latarenka. Jeszcze dodatkowo przyczepiłam takie, nie wiem czy to będzie widać, o tak będzie lepiej widać, na przezroczystym takim elemencie I do, czyli że tak, że zgadzam się <laughs> wyjść za ciebie. Wydawało mi się, że to bardzo fajnie będzie wyglądało. No i oczywiście kompozycja kwiatowa z dwóch stron mostka, żeby to tak było pełniej. I do tego jeszcze są pół serduszka, takie pół perełki serduszka, które też mi się tutaj wydają, że fajnie wyglądają. Generalnie tak wygląda całe to pudełeczko. Jestem bardzo z niego zadowolona. Dobrze mi się pracowało, zarówno właśnie z tym papierem kraftowym, jak i z tą kolekcją. Myślę, że bardzo fajnie one wyglądają, tak jak w przypadku albumu, o którym Wam mówiłam. Też mi się jakby to połączenie bardzo podobało i stwierdziłam, że w tym Exploding Boxie też pójdę w tym kierunku. Bardzo mi też przypasowały tutaj te serwetki od Craft Passion. Ja tych serwetek nie mam, ja dostałam wycinanki, ale myślę, że sobie zakupię te serwetki, bo bardzo fajnie mi się tutaj sprawdziły, a to już były trzy ostatnie, które miałam, więc musiałam trochę pokombinować, <laughs> żeby po prostu w tych dwóch miejscach też coś ciekawego było. No, także tak, dajcie znać, co ty myślicie, czy Wam się to podoba. Oczywiście dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj jesteście, że przychodzicie, że komentujecie. Zapraszam oczywiście do wspierania kanału. Tworzyłam tam klub Scan and Cuta dla tych, którzy chcą się dowiedzieć więcej na temat Scan and Cuta, chcą się nauczyć więcej na temat swojej maszyny, więc serdecznie Was do tego zapraszam. Oczywiście zapraszam również do subskrypcji kanału i do klikania w dzwoneczek, by być cały czas na bieżąco, bo to oczywiście też mocno wspiera mój kanał. Także bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa.